Hej, parę ćwiczeń na, dla tej rwy kulszowej, żeby sobie troszeczkę polepszyć. Pierwsze ćwiczenie rozciągające. Kładziemy sobie nóżkę na nóżkę, gdzieś tam siedząc na kanapie, czy na fotelu, czy nawet na krześle. Pięta dotyka tutaj uda, ta nóżka idzie w dół i teraz pochylamy się do przodu powolutku. Nie zgięte plecy, tylko prościutkie plecy, pierś do przodu. Pochylamy się ile można. Będziesz czuł tutaj ciągnięcie pod pośladkiem. Także trzymamy, trzymamy, nie wiem, dziesięć dwadzieścia sekund. Hopa, prostujemy się. Potem można to ze dwa trzy razy powtórzyć. Opa. Ok. Tak, drugie ćwiczenie. Stoimy sobie najlepiej przy ścianie, żeby się zaprzeć, żeby nie uginać łokci, tak, albo przy krześle jakimś. Prosto stoimy. I teraz tak, zadanie jest, żeby prosta noga, podwinięte palce do góry, szła do tyłu. To nie jest duży ruch, tu się wszystko napina, żeby nie robić pochylenia do przodu, bo to nie o to chodzi. Prosto. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Chwileczkę odpoczynku. I raz, dwa, trzy. Chwileczkę odpoczynku. Raz, dwa, trzy. Chwileczkę odpoczynku. I tak pięć, sześć razy na każdą nogę. Potem zmieniamy ciach, druga nóżka. Trzy. Raz, dwa, trzy. I tak mówię, trzy serie, po, po pięć razy, sześć razy na każdą nogę. Teraz y, dwa ćwiczenia z jogi, które też pomagają na tą rwę kulszową. Pierwsze ćwiczonko, jesteśmy na czworaka, tak? Czyli kolana są pod biodrami, nadgarstki pod barkami, tak? I jedziemy. Prawa noga do tyłu, lewa ręka do przodu, czyli prawa noga w tył, paluszki obciągnięte i trzymamy. Nie wiem, dziesięć trzydzieści sekund, ile się da. Potem wracamy, zamieniamy strony. Hop. I trzymamy, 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 trzymamy. Mówię, nawet można dojść do minuty. Nawet z tym można dojść do minuty, zrobić jedną, drugą stronę, dwa, trzy razy. Będzie git. No i teraz drugie ćwiczenie z jogi, krowa i kot się nazywa. Tak samo.
Kolana pod biodrami, nadgarstki pod barkami i jedziemy. Robimy wielki, wielki, wielki łuk na plecach, broda dotyka klatki piersiowej, jest wydech. I potem wyginamy wszystko w drugą stronę. Głowa do góry i wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I tak samo. Minuta, dwie minuty, aż się znudzi. I ostatnie ćwiczenie. Podpieramy się z tyłu, siedzimy sobie w takim siadzie, nogi jak najszerzej. Palce są zawinięte od stóp do góry. I teraz opierając się cały czas z tyłu, powoli opuszczamy kolanka na jedną stronę. Jeżeli to kolano nie dochodzi do podłogi, to tam proszę się nie martwić, one w końcu zacznie dochodzić. Powolutku trzymamy z dziesięć sekund. Teraz tylko górne idzie do góry. Jak już ciągnie nas w pachwinie, dopiero podąża druga noga. Ciach. I dotykamy. Znowu trzymamy z dziesięć sekund i tak samo. Pierwsza noga idzie, tamta leży. Jak już ją ciągnie, to dopiero podąża druga. Ciach. I tak mówię, pięć sześć razy na każdą stronę, powtórzyć dwa trzy razy. Na razie to by było tyle. Jak popróbujesz sobie te ćwiczenia przez dwa tygodnie, tydzień, dwa tygodnie, codziennie nawet porobić, to ci tam zajmie pięć minut, dziesięć minut. Jak się polepszy, to wtedy można jakieś mocniejsze dać ćwiczenia, tak? Na razie spróbować to i zobaczymy, czy się coś tam zmieni. Dzięki, hej!